Siemanko wszystkim, z tej strony WSG7 i Stolarz 109, tak to jego dupa.
Siemanko wszystkim serdecznie, z tej strony Stolarz, ponownie w Call of Duty Black Ops 2.
No i gramy sobie właśnie w Klopsika Black Opsika na mapce Raid, no właśnie, czy Raid, jak to tam się czyta.
Raid? Raid. <laughs>
No i co? Dlaczego gramy w tą grę? Ponieważ BF nam już się trochę zaczął nudzić, a ta gra jest świetna i możecie ją hejcić albo nie, ale ta gra jest dobra. <laughs>
Gra jest świetna moim zdaniem, prawda, prawda, ma stary silnik graficzny, ale tu nie o to chodzi, to jest Call of Duty, gdzie dynamika po prostu rozwala system i to o to chodzi tak naprawdę.
No właśnie.
No i co? Tyle mogę powiedzieć.
W tej grze właśnie chodzi tylko o gameplay, a nie o grafikę, także i tak się w to fajnie gra, nawet się na to nie zwraca uwagi, kiedy się w to gra.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Odłożyliśmy tak naprawdę BF-a, no bo nam się już, tak jak Kevix mówił, znudził. No się znudził trochę po prostu, nie oszukujmy się.
Po prostu przerwa nam się przyda.
Gram w tą grę tak naprawdę powiedzmy od premiery, więc jednak może się znudzić.
No.
A Call of Duty, no to jest Call of Duty. Ja wam powiem, że poprzednio jakie miałem, to tylko Call of Duty Black Ops 1 i co?
O fuck.
I wersję na Vita, która była do dupy, tak jak wam już mówiłem. No i tyle.
No, a ja w Koda to ja już gram od Koda czwórki praktycznie, w każdą część grałem.
A
I nawet w Call of Duty 2 jeszcze, także no. Kodziarz ze mnie zaawansowany.
to ja grałem, no nie, tylko że w single, bo wtedy kiedy ja grałem na przykład w Koda trójkę na PS2, <laughs> no to sorry, ale single, tak znaczy multi to nie było wtedy.
<laughs> No, no. Było chyba.
Znaczy na PS2 nie, prawda?
Aha. No to nie wiedziałem.
Ho, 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 gdzie ja się wpieprzyłem, ja nie mogę. No ale no nic, trudno się mówi. Posłuchajcie, dzisiaj jest niedziela, w poniedziałek do was miał trafić odcinek z BFA trójki, lecz do was nie trafi, bo nie, no sorry, ale po prostu no nie szło nam dzisiaj, totalnie nam nie szło dzisiaj BFA i stwierdziliśmy, że nie będziemy tego nagrywać i we wtorek ten film do was powinien trafić.
No. Za bardzo właśnie się do Klopsika przyzwyczailiśmy już, bo naprawdę w to teraz cały czas mucimy.
Dokładnie, dokładnie.
I oczywiście chcieliśmy wam przypomnieć, że na pewno będzie coś z zombich, bo właśnie nawet <laughs> dzisiaj sobie już pograliśmy i gra nam się w to zarąbiście.
O, stary.
I na pewno coś z tego będzie, może ciekawego nawet.
Na pewno będzie zombie. Zombie to jest zombie, no nie?
No.
A poza tym, chciałbym troszeczkę tam powiedzieć o Modern Warfare 4, no nie?
Zombie to zombie. O. Modern Warfare. <laughs>
Modern Warfare 4.
A będzie tam kill confirmed?
Kill Confirmed będzie Kill Confirmed.
<laughs> Confirmed.
Kill Confirmed.
Kur... <laughs>
Słuchajcie, ja kiedyś jak byłem młodszy, no nie? Naprawdę, nie mówiłem Kill Confirmed, no nie? Tylko Kill Confirmed.
Kill confirmed.
<laughs>
I wszyscy wiedzą, o co chodzi.
No, a jak?
Dwie asysty, what the fuck.
Ja miałem 2 kile na raz.
Zabrałeś mi kile. No bo mi zabiłeś ich. Ja asystę za nich dostałem.
What the fuck.
No ale nic, gramy dalej.
Te staty mam i tak do dupy, bo 10 na 8. No niestety trudno się mówi. Ale co, ale co?
Jak się gra i nagrywa, to ciężej jest, nie?
Ten film nie powinien być zbytnio długi, ponieważ ja stwierdziłem, że nie będę dla was takich długich filmów nagrywał po 30 minut, bo chcę po prostu, aby filmy były krótsze, a były lepszej jakości, w sensie chcę ustalić większy bitrate i żeby filmy tak trwały do 15-20 minut, ponieważ wolę, żeby były większej, tak jak mówiłem, lepszej jakości, ale lepsza jakość oczywiście wiąże się z większą wagą filmu, a mam tylko internet 6 mega, więc wysyłanie mam dosyć małe. I tak to wygląda, prawda? No.
What the fuck? Jak szybko zareagował koleś, ładnie, ładnie.
Dobra. No stary, 10 na 10 staty, no ja.
<laughs> Nie no kurde, jak się gra na żywo, to jednak to nie jest tak ciekawe, ale mnie uratowała moja mina.
Fuck man. Ale ostatnio jak nagrywałem, nie było najgorzej.
Kochaniutka mnie.
A w tej czapce to mi niewygodnie się ostatnio siedzi.
No, no.
Muszę iść do fryzjera. No stary, gdzie tu stoisz? Jaki... Sorry, ale frajer stoi mi tu, kurna.
Za mną.
Bullshit. Właśnie teraz sobie zwiększyłem tak naprawdę widoczność w grze.
Nie zmieniaj mi broni. Pole widzenia, w sensie.
Pole no widzenia, widoczność pole widzenia. I powiem wam, że gra mi się w CS-a. <laughs> Dosłownie.
<laughs>
Pierwsza reakcja było fuck yeah CS. Znaczy nie fuck yeah. Co ja gadam? Ja za CS-em to jak średniawo.
No jak możesz, to jest po prostu legenda FPS-ów. Bez tamtej gry nie grałbyś w FPS-y, człowieku.
O fuck man.
<laughs> Oświecimy ich trochę fleszekami.
Sorry, że tak kamerą ruszam, ale wiecie, niewygodnie O fuck!
No, what the fuck?
Yeah, ale amatorski film, ale amatorski film.
Co ty żeś zrobił znowu? No, WTF! Jaki kamper!
Chciałem kamerą poruszyć, to nie tak poruszyłem, że było do góry.
Nie idę.
<laughs> Nie, po prostu mam za mocno... A! Statyw mam za mocno po prostu, znaczy no, przykręcony, no, przykręcony.
Przykręcony.
W sensie rączkę, którą mogę poluzować, ale nie chce mi się jej teraz luzować.
No, no. Lalalalalalala.
Dokładnie, dokładnie. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Fuck yeah. Dajcie mi skorpiona, bo przyszedłem teraz na prestiż, zaczynam wszystko od nowa, nie mam mojego skorpionika.
Dobra.
Wszystkie broń mam od nowa, niestety.
A przynajmniej kamuflaż ci zostaje w tej części, tak byś stracił wszystko. A tu ci zostaje kamuflaż i tylko kamuflaż chyba. <laughs>
Mam w dupie ten kamuflaż.
No, jakbyś miał złoty, to byś nie miał.
No, niby ta.
O! Pa, niechcący kogoś trafiłem.
Yes, this is my kill! Fuck yeah!
<laughs> Aha, a to ja też kogoś zabiłem.
Mój! Mój! To jest mój ludziska, mój!
<laughs> Jaki bot.
Słyszycie? <laughs>
Z PDW. Patrzcie na bota, tak jest. <laughs> Dostał po czaszce trochę.
Dokładnie, mój. Dobra, to gram jeszcze jedną rundkę.
Piknie. Jeszcze jedną nagrywamy?
No to dopiero 5 minut, 6.
Aha, <laughs> okej. Tam Polak jakiś. <laughs> Napisał. O, mam wydłużoną lufę, to lubię.
<laughs> Jak to zabrzmiało. No ale... <laughs> Dobra, dobra.
<laughs> Ładnie.
Nieważne. To się wytnie.
Wektor jest dobry?
Wektor, no to jest coś takiego jak MP7 praktycznie. Ale nie tą mapę, weź losową, losową.
Ja nic nie wziąłem nawet.
To weź losową.
Drone, nie lubię drone, raid, no graliśmy raida, więc nie będę brał znowu Raida, raida.
Tajną, tajną.
Kill conformide.
Dawać tajną, chłopaczki.
Conformide. Kwiskutyja.
<laughs> Filter!
Filter?
Filter koleś się nazywa.
UK. Od ciebie.
Filter UK. Rasta Rega siema, nie słychać ciebie. Jakiś typu. Typu srypu. O nie.
Meltdown, nienawidzę tej mapy.
No ja też nie za bardzo ją lubię. Także... O właśnie, to moje killstreaki, możecie sobie zobaczyć. Łowca, BSP i pocisk Hellstorm. Niskie wiem, ale ja jestem cienki, więc wysokich nie mogę ustawiać. Heheszkę. Czekajcie, zobaczymy twoją historię bojową, a nie to moja. Ratio 121, słabo. Bot ze mnie, a Stolarz, ty pochwal się swoją. O.
Nie wiem, nie wiem, prawda.
<laughs> 087. O, to jednak nie jest najgorzej. Mamy następną mapkę i będziemy lamić dalej, heheszkę.
A ja tylko głupie miny do kamery robię. <laughs>
<laughs> Ja mam tutaj 47 level dopiero. Na PS3 miałem już pierwszy prestiż, chyba 36 level. A tu łups od nowa wszystko.
Ja mam 20 prestiż.
Biać!
20 prestiż.
20 prestiż, ty to koksu jesteś!
Pierwszy prestiż, 20 level. Dokładnie. No dobra, można się powiedzieć, no dokładnie.
<laughs> Kurde. Nie ma to jak profesjonalne nagranie.
O ludzie, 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 naprawdę.
<laughs> Fucking hell. Dobra.
Sorry za to, że tak mi krzesło skrzypie, ale mam wywalone. Bo zmieniłem teraz, wiecie, grałem na fotelu, ale na fotelu było...
To posmaruj go. Go, krzesło.
Mam wywalone.
To. Która godzinka jest w ogóle?
U mnie jest 7:10.
Uuu.
19.
Uuu. Nieprzyjemnie. Trzeba będzie coś tam do szkoły zrobić, jakieś lekcje.
A ja już się dorobiłem, ja się nauczyłem i widzisz, i zaraz sobie jeszcze BF-a pogram później.
Ha, ha, ha. A mi się w BF-a już w ogóle totalnie nie chce grać na razie. Bo nie da się po prostu grać w kilka gier naraz i bo wtedy w każdej się lami praktycznie.
No, dokładnie. Ja teraz w każdą grę lamię, naprawdę.
Trzeba grać sobie w jedną broń.
W każdą grę lamię.
No.
W BF-a zagram.
No bo grasz w za dużo naraz, dokładnie. No ja teraz gram właśnie w Black Opsa, to w BF-a mi nie idzie.
Mocha wczoraj nawet zagraliśmy.
No. Ale to była porażka.
No, wczoraj w Mocha zagraliśmy.
Dwa mecze i wyszliśmy <laughs> od razu.
Nie, bo akurat to chyba była ostatnia gra. Nie, jeszcze w Koda później zagraliśmy, w ogóle zakończyliśmy grę. Ja zakończyłem.
No, no, no.
Ładnie.
Coś takiego było. O fuck. Zapomniałem, że ja już nie mam tego. Jak to się zwie? Tłumika. Aż się wystraszyłem z swojej broni. <laughs>
<laughs> Się wystraszyłem z twojej broni, dobra.
No. Bo taki dźwięk nagle jeb.
Gdzie tam wchodzi?
Widziałem, szmato, że tu siedzisz.
No to go trzeba było zabić, a nie.
Już zabiłem go.
Co to mi tak przelagowało? What the fuck, man?
Wow, wow, wow.
Switch weapon piękny, tak jest. Bracia. Siema, Filter UK. Co tam? <laughs> Filter UK. Niektórzy to naprawdę mają niki dobre, co? <laughs>
Mój koleś taki znajomy z PS3, jak z nim grałem w BF-a, ma jedwabisty. A co ci chyba mówiłem?
Jedwabisty.
Jedwabisty.
Ja mam 3 na 0.
Fajne. <laughs>
Nie mogę nikogo znaleźć, no biegam po całej mapie bez kitu.
Ja mam 3 na 3.
Uhuhu.
Jak znajduję, to nubów, których kilka stoi w jednym miejscu. O! A, tak jest, 21 poziom.
Brawo!
Ej, no sorry, nie widziałem go, yeah.
O, czyli tu będzie szedł gdzieś kolej zaraz. Poczekamy na niego? O, jest tu. Mam cię. O fuck. Skąd? Aha. No okej.
Skąd ty?
Skąd?
<laughs> Tak jak ten koleś dzisiaj
<laughs> No, graliśmy sobie dzisiaj w zombie i był jakiś Polak i do nas pisze: skąd <laughs> jesteś?
tak. Skąd? Skąd ty jesteś?
Syky ony ty, no.
Ale jeszcze coś napisał dziwnego tam później.
Skąd jest? No. Ja mówię taki palm face, what the fuck, man.
Ale niemiecki znał.
Asysta WTF? No bo mieszka w Niemczech, z tego co tam mówił. Ale fajnie się z nim grało dzisiaj w zombie.
No tak. No dobrze, dobrze się grało, nie powiem.
Pograliśmy sobie z 4 rundki i było fajnie. Przyjemnie bardzo.
Więcej, więcej, ale posłuchajcie, wczoraj graliśmy we dwóch.
Graliśmy sobie na mapie miasto, czy jak to tam się nazywa?
Tak, i wczoraj graliśmy we dwóch i mieliśmy 10.
Bardziej wieś taka.
poziom. Dzisiaj graliśmy we czterech i też mieliśmy 10, czajcie? I nie mogliśmy w ogóle tego pokonać.
No. Przekroczyć.
Przekroczyć nie mogliśmy, naprawdę.
<laughs> Dokładnie.
Masakra jakaś.
Nie wiem, coś nam dzisiaj nie szło. No ale cóż, będziemy grać i nagrywać, to będzie nam szło lepiej oczywiście.
Ale wczoraj mieliśmy RPG. Tak.
<laughs> Jeszcze jak setka do nas dołączy.
No chociaż lamerskie. No ale lamerskie to na pewno nie wyrzucimy.
Jak się w końcu obudzi.
Się w końcu obudzi.
<laughs> Bo ostatnio coś śpi z tym graniem. No i cóż.
Tak, naprawdę śpi coś ostatnio. Coś się z nią dzieje niedobrego.
<laughs> Czekamy na nią.
Ale on to możliwe, że przez kompa, że na razie czeka na kompa.
No.
Wiadomo. Ale to tylko ona wie. <laughs>
Możliwe. O, za mną będzie typu bieg. Tak jest. Mam cię! Gdzie mi tu próbujesz mnie zaskoczyć?
Ja nie mogę, ja nie mogę. Co to w ogóle było? 7 na 7 staty. Ja nie mogę. Jakiś bullshit totalny.
7 na 7, ja mam 9 na 2, też mi coś słabo idzie, ale...
Zamknij się, dobra.
<laughs> Jak ja lubię cię denerwować. <laughs>
Mam 18 na 5, znaczy 18 na 3. Coś mi słabo idzie.
O, no. A to ostatnio tak było, nie? Nie, ja miałem jeszcze lepiej. 21 na 1 miałem chyba, czy coś takiego. I mi się, kurde, ten mecz nie zgrał w teatrze, spróbowałem potem go zgrać i lipa. Dupa była. Straszna.
Ale cóż.
To ja ostatnio, jak ci mówiłem, grałem na hijackie sam.
No.
Miałem 18 na 4 czy na 3. Tak mi szło, no nie? Bo jeszcze killstreaka zdobyłem.
No.
I co z tego, jak pod koniec rundy, kurde, zginąłem kilka razy i miałem do dupy znowu. Miałem chyba 18 na 8.
Chyba coś będzie? Nie, nie ma. Kurde, nie mogę nikogo znaleźć. Ilu ich tam jest? No 6.
Zapomniałem, że ja nie mam granatu, tylko kurde siekierki, je.
Siekierki. Rzucamy łowcę. Jeb, od razu. <laughs> To było ładne.
W Blacklighta sobie dzisiaj pograłem, naprawdę fajnie mi się grało.
O, tu będą kolesie szli, poczekamy sobie. Czy nie będą szli? Nie będą szli.
Nie, COD to jest świetna gra, naprawdę jest świetna i tyle.
Uuu, nie mam amunicji.
Tak, MW4.
Pozwolę sobie podnieść MSMC. Mamy pocisk Hellstorm i napierdzielamy, proszę państwa, tak jest. Boom!
Jak oni mnie wkurzają, kampią cały czas. Co to takiego fajnego?
Mamy trzech, tak jest! Triple kill, bitches!
Triple kill bitches.
No.
Uuu, wow, wow. No właśnie, po tej drabinie.
<laughs> Dobrze mi idzie, o dziwo, jakoś tutaj. To jest drugi mecz, który gramy, nie?
Dzisiaj?
No, to znaczy nie, jak nagrywamy teraz.
Chyba nie nagrywaliśmy jeszcze nic razem. Z Koda BO2.
Ale nie, mówię dzisiaj.
No to tak, no ten poprzedni też.
Teraz nagrywamy, to już jest drugi mecz, który gramy, nie?
No, dokładnie, dokładnie.
No, to o to mi chodziło. Jezu, jaki ten shotgun długi.
No dzisiaj tak za bardzo nie jest śmiesznie pod filmem, na filmie w tym nie będzie tak śmiesznie, bo jestem skupiony. Z tego, że jestem skupiony, idzie mi do dupy.
<laughs> No mi nie idzie najgorzej, ale... Oh yes, bitches.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs> O kurde, ty, nawet mi dobrze poszło.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o Black Opsa 2 dzisiaj. Dokładnie 15 minut będzie prawie, 14, więc jest świetnie. I naprawdę, no niestety mi poszło nie za dobrze, czwarty byłem,
Jest ideolo. No mi też słabo, 18 na 2.
11 na 7, no 18 na 2 trochę lamersko, ale dobra, ujdzie, no nie.
<laughs> No, ale ujdzie, no.
Ja 11 na 7, no troszeczkę gorzej.
Mogę wrzucić. Jest dobrze, także dzięki za oglądanie wam ludziska i oglądajcie nas dalej, nie obijajcie się.
No, dokładnie. Nie obijajcie się, subskrybujcie, lajkujcie.
<laughs>
Zapraszam na mojego Facebooka, na mojego fanpage'a Stolarz 109.
Dokładnie.
Lajkujcie, ja tam wysyłam linki do filmów.
Dokładnie.
I piszę rzadko coś, ale wysyłam.
Także pozdrawiamy was i bye bye.
No. Dokładnie, dokładnie. I rozsyłajcie moje filmy <laughs> różnym ludziom.
<laughs> Tego, to się wytnie.
Nie, dobra, tego nie było. Nie mówiłem tego. To się wytnie, dobra.
Dobra, yo.
To było dla jaj, dobra. Siemanko, żegnam się, trzymajcie się, cześć.
Yo!
If you're new to my channel.